Witam serdecznie, witam na moim kanale i zapraszam na rybki z ferajny. Moje piękne skalarki. Ach, jakie one są. To jest młoda parka. Wczoraj ikrę składała, ale samiec podżerał to ikrę, więc jeszcze nie są gotowi, nie mają instynktu. Tu mamy sterby, które przyszły. dziesięć sztuk. To są bezparowe, nie ma parki. Jeszcze nie wiem, czy będzie tutaj. To wygląda na samca, ale nie jestem pewny. Tam będzie może też samiec lub samica. Tu mamy samicę i samczyka, to jest para. Gold i ten blady trochę. Ciekawą rzeczą jest to, że wpuściłem helenki, bo mam tutaj e, świderki i nagle świderki znikły. No nie zostały zjedzone, one po prostu dały sobie cynk, że trzeba się chować, bo predatory przybyły. Jakoś się dziwnie pochowały te ryby. Nie widać ich. Co jest grane? Halo? Gdzie jesteście? Piękne te skalary są. Naprawdę są piękne. Ach. Ten pobladł. Dzisiaj trochę rewolucji zrobiłem. Wystraszyły się może. Chcę znaleźć dragony. Green Dragon. O, jest to jeden. Ale mały. Ale są trochę większe. Przyszły ze Sterbi. Ale ja ich tu nie widzę. <laughs> Gdzie one są? To jest, oj, jakie stado sterbi. Zobaczcie. O, o, tu, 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 siom, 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 siom. Ale ich tu jest.
Tam jest otchłań. Otchłań do filtra. Zrobiłem taką wnękę, żeby brud, odchody i odpady tam właśnie wpadały. Mogę tego uchwycić. Może to jest za wcześnie, bo to jest rano. Nie mają ochoty się pokazywać. O, tam jest drugi dragon. Zaraz przy żółtej pielęgniczce. I ten tutaj stoi na rurkach, siedzi. Są piękne. Zielone. Zielone. No co jest dzisiaj? Tak co one się tak pochowały? Halo? Ach, o, o. Parka. To jest parka. Niestety złożyły ikrę, młode się wylęgły, ale zjadły je. Nie wiem czemu zjadły. Nie zdążyłem od, o liścia odciąć i poszło. Pielęgniczka żółta niestety też zatraciła swoje młode. To był fakt, że to był eksperyment. Czy będzie w stanie mm, wychować w ogólnym narybek, ale jednak chyba będę musiał zawsze z rurki zabrać te małe, bo w rureczkach składają takich. Ach, jej, jakie piękne, dostojne. A. Skalar jest piękną rybą i naprawdę jest łatwa w, w utrzymaniu. Nie jest to jakaś trudna ryba. Choć mała nie jest. No jeżeli ktoś chce pary hodować, no to musi się liczyć z tym, że dwie pary to jest dwieście litrów. Minimum. Totalne minimum. O, jest zielony. Jaki ładny. O, ucieka. Green Dragon. dziesięć zwykłych, krótkopłetwych i longfina jednego dostałem. Tylko go ciężko znaleźć. Piękny jest też. O, mamy żółtą samiczkę. I piękne sterbi.
Tu mamy Reda, zbrojnika. Tam Red siedzi na tym, na wlocie. I mam takiego bardzo jasnego L sto czterdzieści cztery. Ja go nazywam promyk słońca. Tylko gdzie on jest? Jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo jaśniutki. Inny, całkowicie inny. I tak się zastanawiam, czy nie pociągnąć to linię. Nie widziałem takich jasnych, widziałem białe, ale takich jasnych, dziwnych nie widziałem. Pochowały się. Chyba jeszcze za wcześnie. Za wcześnie. Za wcześnie, dużo za wcześnie. Wieczorkiem pofilmuję, to może coś więcej będę mógł powiedzieć i pokazać. Najlepsze to te świderki, ślimaki. Wpuściłem <laughs> Helenki i nagle nie ma. Jak było ich pełno na żwirze, to później nagle wcięło, wcięło, moment, wcięło je wszystkie. piętnaście ślimaczków to Helenek powinno sobie poradzić z nimi. Przepiękna jest ta parka. Czyściutka rasowo. Klasyczne. Klasyczne. Bo ten jest niebieskim skrzyżowany. A się nie może przebić u niego wybarwienie. Chyba muszę coś podać, żeby wybarwiło go bardziej. Dostałem też mieczyki, ale mm, dwa sobie zostawię. Trzy może takie, które mi się podobają. A reszta po prostu pójdzie do nowych właścicieli. O, tu mamy greena. Hmm. L sto czterdzieści cztery Ancitrus. Pochowały się dzisiaj jak nigdy, no. Chyba wiedziały, że będę chciał filmować. Ktoś im doniósł. Tylko dlaczego? Ach, piękne. Piękne.
Piękne. To będzie samica raczej. Mm, jakby to był samiec, to już by były narośla, pokazywały się. I tam też będzie samica. To już takie sześć siedem centymetrów. Tamten ma siedem, ten sześć. To będą samice. Samice. I bardzo dobrze. Naprawdę, pochowały się okropniście. Nie ma co filmować. Nic, spróbujemy wieczorem. Także zapraszam na następny film. Może będzie więcej widać. Jakby ktoś pytał. O, ta mieczyca jest ładna. Jest ładna. I ją zostawię. A to takie. Ją sobie zostawię i dokupię yy, liry. Liry. Mieczyki liry. I tu mamy skarbiątko. Młodą samiczkę. Borelli. Żółta inaczej. Ona zmienia barwy. Takie na żółciusiusiusiuńkie. Jakieś się leniwe zrobiły, no. Ej, co tam jest? Jest i zbrojnik kundelek. Albinos. Zobaczcie, ładna, ładna. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to samica. Tak. Chociaż, kurde, molek. Jeszcze jest młoda. Ach, jak po koniu. Jest samczyk tutaj. O, pielęgniczki. Żółtej. No cóż. Jak wieczorem się dadzą sfilmować, to sfilmuję. Jak nie, no to coś opowiem wam. Także do zobaczenia później. Trzymajcie się.